W ciągu miesiąca zarobiłem chyba z 15 albo 16 tysięcy złotych. Uznałem, że chyba to jest ta droga. Kierownik dał mi wypowiedzenie, po czym dowiedziałem się, że w moje miejsce skoczyła pani, która wcześniej podlewała kwiatki, więc
Kiedy po raz pierwszy uderzyłeś najemcę w twarz?
to było w zimie, było mi zimno i brakowało mi pieniędzy na jedzenie.
Dobra, jedziemy. Mój pierwszy samochód.
To było piękne auto, sentymentalnie do tego zawsze podchodzę, wracam do niego. Nietuzinkowe, niespotykane, rzadko teraz na drodze widuję to auto. To była niesamowita, zielona, taka nawet oliwkowa Renault Thalia, wersja Alizé. Jeżeli miałbym powiedzieć, że to moje auto, bo przez długi czas byłem posiadaczem, a dopiero po pewnym czasie stałem się jej właścicielem i to było jedno z moich spełnień.
Ulubiona gra w dzieciństwie.
Pamiętam zawsze za młodu szliśmy do takich salonów gier, to się nazywało, i za dwójkę wtedy, czy tam nawet za jakąś inną monetę się grało godzinami z kolegami i jedna taka gra, która nam zabierała bardzo dużo czasu, to Pro Evolution Soccer.
Idol z dzieciństwa.
Idol dzieciństwa to zdecydowanie Michael Jordan. Jak byłem małym chłopcem, to akurat były takie czasy, że popularność Jordana rosła na świecie, bo weszła telewizja i tak dalej, mecze zaczęły być transmitowane w telewizji polskiej. No i że miałem sobie od dzieciństwa zaszczepiony sport, zawsze szukałem wzorca, którego można naśladować. Michael właśnie był takim wzorcem, który był moim idolem.
Ulubiony film.
No na pewno Człowiek z blizną, Scarface. Podobała mi się ta historia, wiadomo, że skończyła się ciężko, ale historia od zera do wszystkiego, jeżeli można by to tak nazwać. No i druga też sentymentalnie muszę powiedzieć, że Kosmiczny Mecz, bo nawet teraz jak do tego wracam, to łezka się kręci wokół. Jak Michael ląduje ze statku kosmicznego i I'm back.
Pierwsza książka, która zmieniła myślenie.
Z moim serdecznym kolegą, obecnym wspólnikiem Kamilem dyskutowaliśmy na różne tematy i podesłał mi kiedyś książkę właśnie Roberta Kiyosakiego Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Ja pracując jeszcze wtedy na ochronie w sobotę gdzieś koło pierwszej, drugiej, gdzieś tam nadrabiałem te materiały właśnie pod kątem Roberta Kiyosakiego, no i to jest jednak tytuł, który najbardziej na mnie wpłynął pod kątem mindsetu i nastawienia na postrzeganie jakby świata finansowego.
Moja pierwsza praca.
Zaraz po liceum pierwsze co zrobiłem, to wyjechałem za granicę do Czech i tam pracowałem w Werchlawi, malutka miejscowość, i to był salon produkcji samochodów marki Skoda i byłem tam na jednym stanowisku, gdzie przez 8 godzin klepałem to samo i to było po prostu przykręcenie na 4 śruby pierwszego siedzenia z przodu i jednego siedzenia pasażera po lewej stronie. Bardzo fajna praca. <laughs> Nudziłem się strasznie, ale co z tego wyniosłem, to to, że stałem się wielkim fanem CC Catch, ponieważ zawsze jadąc autem jako pasażer siedziałem na słuchawkach i słuchałem CC Catch.
Dzień, w którym zrozumiałem, że chcę zostać przedsiębiorcą.
Wiesz co, mamy dzisiaj 15 czerwiec, to było jakoś z 8 lat temu i 10 dni. To pamiętam, że siedziałem wtedy w domu, wróciłem z pracy, kierownik dał mi wypowiedzenie. Pracowałem po studiach jako logistyk, gdzie już w ogóle wracając do tego, że mam wykształcenie wyższe, nigdy w ogóle nawet o tym nie wspominam, bo nie jest to mi do niczego w życiu potrzebne. I tam kierownik mi powiedział, że niestety jest redukcja etatu, po czym dowiedziałem się, że w moje miejsce skoczyła pani, która wcześniej podlewała kwiatki, więc jak <laughs> uświadomiłem sobie, że to nie jest moja droga, żeby być zależnym od kogoś i jakby postawiłem sobie za cel poszukanie swojej drogi, znalezienie jakiejś swojej działalności, w której mogę się poruszać i to był jakby główny czynnik, dlaczego wyjechałem z Kamiennej Góry, pojechałem do Wrocławia poszukać swojego miejsca.
Mój pierwszy przedsiębiorczy sukces.
Mój pierwszy przedsiębiorczy sukces to właśnie jak już postanowiłem otworzyć swoją działalność, to też już stoczyłem wiele bitew i wiele wojen w swojej głowie, żeby przestawić swój mindset i jednak zastanowić się nad tym, że lepsze będzie dla mnie prowadzenie swojej działalności niż pracowanie dla kogoś. Udało mi się uzyskać jakieś takie środki unijne, czy to była jakaś dotacja taka z Kamiennej Góry, założenie swojej działalności, otworzyłem tam biuro nieruchomości i pamiętam, że taki pierwszy mój sukces był taki, że w ciągu miesiąca znalazłem chyba dwie takie nieruchomości, gdzie udało mi się w nich pośredniczyć, bo to były też takie czasy, że się pomijało pośredników, no ale w tych dwóch udało mi się jakby brać udział czynny taki i dowiozłem tematy do końca. Dostałem prowizję w ciągu miesiąca, zarobiłem chyba z 15 albo 16 tysięcy złotych i uznałem, że chyba to jest ta droga, bo była jednak motywacja tego typu, że na końcu jest fajna nagroda do odebrania.
Moja pierwsza nieruchomość.
Moja pierwsza nieruchomość wzięta za kredyt przy ulicy Wróbla we Wrocławiu, to jest niedaleko Sky Towera. Nieruchomość była nabyta za pomocą kredytu, gdzie podsumowując sobie łączne koszty nabycia tej nieruchomości, to chyba jak dobrze kojarzę około 6 tysięcy złotych.
Ulubiony przedmiot w szkole.
No oczywiście, że był to nim na pewno WF, no bo aktywność fizyczna zawsze ze mną towarzyszy od początku moich dni, <laughs> chociaż tych pierwszych dni nie pamiętam za bardzo, ale już potem do końca mojego dzieciństwa i teraz do czasów, gdzie już jestem dorosły, ten sport dalej ze mną towarzyszy, a z takich bardziej praktycznych to matematyka, zawsze czułem, że lubię te dodawać jabłuszka, odejmować, mnożyć je, tworzyć później jakieś te tabelki. Bardzo skupiałem się też na tym, żeby to było też estetyczne, żeby jedna była czcionka, wielkość, coś tam po lewej stronie, napisy po prawej i tak i w zasadzie tyle.
Co lubisz robić w wolnym czasie?
W wolnym czasie to na pewno lubię spędzać czas ze swoimi dziećmi, z rodziną, ale jeżeli miałbym też patrzeć na siebie, no to oczywiście jest to spędzenie czasu na macie, sporty walki gdzieś mi zawsze towarzyszyły. Lubię spędzać ten czas właśnie na aktywności fizycznej, lubię też się chillować, czyli staram się nauczyć tej takiej techniki właśnie offowania się całkowicie ze wszystkich swoich obowiązków i spędzania tego czasu właśnie z osobami najbliższymi.
I dogryweczka.
Dzięki.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Rower czy bieganie?
Rower.
Messi czy Ronaldo?
Zawsze Ronaldo. <laughs> Albo Brazylijczyk, albo Portugalczyk zawsze.
Whisky czy wódka?
Wódka.
Jajka czy parówki?
Zawsze jajeczko na twardo albo na miękko.
Mięso czy makaron?
Mięsko.
Socjalizm czy kapitalizm?
No, muszę powiedzieć kapitalizm.
Rejty czy krypto?
Krypto.
Telefon czy komputer?
Telefon.
Glapiński czy inflacja?
Glapińskiego nie znam, inflacji nie chciałbym znać, więc pomidor.
FIFA czy Simsy?
FIFA. Piłka zawsze była na pierwszym miejscu.
Alkoholowe czy niealkoholowe?
Ale co? Soki czy
Drineczki.
drineczki? Nie, no to tylko alkohol. Żeby się dobrze bawić, trzeba się też napić. I trzeba umieć się napić. <laughs>
Poniedziałek czy piątek?
No trudne pytanie, bo chciałbym powiedzieć poniedziałek, bo już chciałbym przyjść w poniedziałek, zrobić wszystko i mieć wolne.
YouTube czy telewizjone?
Telewizjone już to tylko i wyłącznie w moim domu to są programy dla dzieci, więc YouTube.
Pies czy kot?
Psów nie lubię, ale pieski takie do głaskania tak, więc psy.
Pasażer czy kierowca?
Zdecydowanie kierowca, bo lubię zapierać.
Klata czy biceps?
Kurczę, chyba klata. Poszło.